No i witam ponownie. Pojazd już wyposażony we wszystko. Ja nie. Ale no tak. Hmm, tak się troszkę zastanawiam, czy teraz już jechać, czy targać beczkę. No nie, zrobię to tak, jak w sumie gra by chciała. Czemu nie odkrywam terenu? A, no bo już go znam. Tak, beczka. O, dum, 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 dum. Nie, nie, to muszą być terenowe. Okej. O, ale on nie ma napędów. A nic, spróbujemy. Taki został dany. W sumie mogłem Ziła przerobić na cysternę. Eee, I chyba tak zrobię. Dobra, tego odstawiamy z powrotem. A, a, a. Tak, Z poradzi sobie z całą pewnością. No, o ile nie puknie. Najpierw ten. Tak, co jest potrzebne, żeby mieć beczkę? Przedni wydech. I okej. Okay. dwa tysiące litrów. No, żadna rewelacja. Ale wciągnąłem tam kiedyś większą beczkę i ta większa beczka już tam została. No, ten jest bardzo bojowy. Co prawda troszkę mało odporny na, na wodę, bo jest niski po prostu, ale u, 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 u. A nic, popróbuję jechać w nocy.
No, jak się światła wyłączy, to się pojawia tajemnicze światło gwiazd. Ach, ale hmm, troszkę tu można zanurzyć gacie. U, u, u. Nie, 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 nie. Jak się człowiek spieszy, to będzie kłopot w tym. Nie będę ryzykował, że mi zatonie. Znaczy, no nic by się nie stało. Jak zatonie, wtedy się da odholować do warsztatu. Trochę to dziwne, ale się da. Tak, i tu sobie tankujemy. To jest automatycznie, ale tu tysiąc dwieście, myślałem, że dwa tysiące, no to no. No i nic, trudno. Ma ile ma. W sumie nie głupio byłoby. O, a cóż to się stało? Złapałem jakieś uszkodzenie od czegoś, czego nawet nie widziałem. Hmm. No ale tak jak mówię, tak to jest, jak się jeździ w nocy. Dobra, moment, bo, bo zaraz się zgubię i będzie. Czyli tu, potem tu, tu i tu. Potem tu, tu i tu. I wyłączamy. W zasadzie teren już znam dość dobrze, ale jest noc. Hmm.
Hmm. Uuu. Wyrzuciłem terenowy bieg i natychmiast problem. A, trudno. O, bo przewrócę bekę i wejdzie, że powinienem zdjąć rękę z gazu. Tak, no bo gaz mam w ręce oczywiście. Może i tak. Ale nie chcę, żeby się <clears throat> aż tak długo zatrzymywał. Coś tam na... Aha, to moja kreska. <laughs> Chciałem tylko rzec, że coś tam na horyzoncie mryga. Ale to moja własna kreseczka. Co mi nie głupie jest za każdym razem starać się przejechać troszeczkę inaczej. Hmm. Żeby nie wpaść w kolejny. Hmm. I znowu. No, poprzednio w tym samym miejscu nie skręciłem, no ale to przez to, że noc. Oj, bo zaraz będą uszkodzenia łapane. Oczywiście marszrutka nie jest zbyt dokładna. Nie należy jej ufać tak do końca jak nawigacji w samochodzie.
Wszyscy mamy oczka, ale w każdym razie... A, no trochę głupio to zabrzmiało. Dobrze. Jak się wybieramy kierować samochodem, to mamy oczka. Trzeba patrzeć, gdzie tam się pakujemy. A, to wiem, że to są jakieś tam oczywistości. Banały, no ale... Ach, jeszcze przy okazji może beczką wyciągnę ten nieszczęsny. Tego kraza nieszczęsnego, który tam został w błotku. Zatankuję gościa i, i wyciągnę. A jak jeszcze coś zostanie w beczce... No, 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 bez takich, bez takich. No. Hmm. W sumie gdyby się bardzo nie spieszyć. A, mało tego, zdaje się, że ja mam jeszcze koło zapasowe, to mogę kogoś troszkę naprawić. Z uszkodzeń. Więc tak, stanę sobie przodem. Okej. Okay. Um, Trochę chyba bliżej. Trzeba. Tak. Mamy, mamy. Podczepiamy i ciągniemy. Ale czemu?
No. Co, czemu nie jedzie? Co się zrobiło? Ach, no już wiem, czemu nie jedzie. <laughs> No tak. No. Co jest? Aha. No, chyba trzeba poczekać, aż ten drugi też zapalił. O, o, chciałem się rozejrzeć. Dobra, patrzmy bardziej do tyłu. A, w miniaturach jest na ręcznej skrzyni, to wtedy do tyłu wciskamy do przodu. <laughs> Dobra, myślę, że to wystarczy. O, mocno Automat. Tego odstawię na bok. O, tam jakaś chata jest. <laughs> Nie widziałem. No. Dobra. Spróbuję troszkę odjechać, żeby nie robić tłoku przy tartaku. Stanę sobie gdzieś, gdzie szeroko, ale nie głęboko. Szkoda paliwa na kręcenie kołami w miejscu.
Tak, zdaje się, że słyszeliśmy, jak beczka zgasiła silnik. Co bardzo mnie cieszy, ponieważ raz udało mi się ustawić pojazd i on całą noc sobie tarkował. I na rano nie miał paliwa. Dobrze. Niech mu się rozejeżdżamy. Ach, bywało gorzej. Żebym nie zapomniał. No i co? No ruszamy z tym. A czemu on ma takie opony? Takie ma mieć. No co jest? Nie drażni to momentami, naprawdę. Coś tam nie ten i już. Dobra, idziemy na wprost. Staram się zrobić to bardzo powolutku tutaj, bo tu parę razy mi się roztrzaskały opony. Ach! No jednak. Tak, w sumie gdybym miał dwa wozy po cztery. Gdzie ja wjechałem? Ojej. Jakby nie jeździłem zwykle. No, chyba zaraz będę resetował coś tu. Spróbujemy jeszcze tak. Powolutku.
O, o, o. Tak, z przyczepą to się na pewno uda. Hmm. Tak, tak, tak właśnie myślałem. <laughs> Że coś w tym <laughs> rodzaju zrobię. Okej. Myślę, że tak. Jeszcze raz. Podejście drugie. Może tędy bardziej. Z boczkiem. Pyk, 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 pyk. Nie gryź mnie. A, a, a. Nie cierpię owadów. Najbardziej much. Komary jeszcze mogę przeżyć, trudno. Gryzą, bo muszą. Ale muchy wcale nie muszą być takie upierdliwe. A zaraz sobie zrobię przerwę i ktoś tego nie przeżyje. Aha, ha, właśnie, właśnie, właśnie. Bym zapomniał o koledze ciągniku. A, szczególnie, że chyba nie pojechałem właściwą drogą. Jej, jej, jej. Hmm. Musiałbym skręcać tu. Um, nie. Nie, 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 nie. Dobra. Ten jest uszkodzony jak diabli, ale to nic nie szkodzi. I już jest naprawiony. No i teraz tak się troszkę zastanawiam, czy może ten wyposażyć w sprzęt do przewożenia drewna, ale hm, on również już mi kiedyś zatonął w Płocku. Nie szkodzi.
Tak, jak widać, nastąpiła zmiana planu. O! Komu jednak nie jechać? Dobrze jechałem. O, no tak. Ma blokadę dyferencjału stałej. Jak widać. Jakkolwiek menu jest przetłumaczone, to już to, e, że zawsze nie. Czemu tak? No, no, no. Niby, niby jest to pancerny, pancernik Patiomkin, ale nie aż do końca. Zdaje się, że coś mi się tu rozpada. Nie? Zaraz. Na szczęście beczka ma koło zapasowe, więc można trochę naprawić. To też nie jest demon szybkości, ale z tego co dobrze widziałem, to zabiera cztery punkty drewna. Hmm. No ale jest delikatny jak prima ballerina. Ciutko knop kamyczek i już się chce rozlecieć. No. Czemu tak? Zobaczmy, jak sobie poradzić z nieco już rozjeżdżoną rzeczą. Na razie całkiem nieźle.
No jeżeli ta, to nadwozie bierze tylko, tylko dwie, dwa punkty ładunku, to będzie fail stulejka. Ale nie szkodzi. Będzie co będzie.